Pomysł z piekła rodem, mówią podhalańscy bacowie pięć lat po nadaniu ich oscypkowi unijnego certyfikatu.
Okazało się, że uzyskanie takiego patentu to droga przez mękę biurokratyczną.
Mnóstwo dokumentów, zaświadczeń, a do tego spore opłaty. I to wszystko stało się dla wielu producentów serów gwoździem do trumny.
Dla bace, co nie po szkołach. A wiadomo, że jakby był po szkołach, to by z owcami nie robił. A ten, co jest skończył siódmą klasę, to nie jest w stanie upisać tych papierków, dojść z tymi oscypkami w tym dymie roboty, no to jeszcze z tym długopisem to już jest przesada. Także to nam nic nie dało ino kłopot.
Ze stu zarejestrowanych baców unijny certyfikat ma na razie zaledwie trzydziestu. Górale narzekają, że patent oznacza liczne inspekcje legalnie działających bacówek, podczas gdy cała szara strefa hula bez jakiegokolwiek nadzoru.
Radio Z. Pierwsze źródło informacji.
Sponsorem prognozy pogody jest producent leku Scorbolamid.
Ach, taki oscypek na gorąco z żurawiną i z gruszką marynowaną. Tak mi przyszło do głowy. E, Najwięcej chmur i możliwe opady śniegu dzisiaj tylko na północy kraju i tam też najcieplej, minus siedem. Nad resztą Polski słonecznie i od minus dziesięciu w województwach zachodnich do minus osiemnastu, minus osiemnastu na wschodzie.